Cześć wszystkim! Wracam właśnie z telewizji Republika, gdzie jest wielkie wow z powodu zwycięstwa Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. A ja zauważyłem, że gratulacje i radość z powodu tego wyboru wyraził prezydent Andrzej Duda, były premier Morawiecki Mateusz, a także prezydent Władimir Putin. Oczywiście zobaczymy, kto się słusznie cieszy, a kto niesłusznie, ale nie jestem przekonany, że Trump jest ciągle gwarantem naszego bezpieczeństwa, dlatego że wielokrotnie twierdził, że nie należy już ładować pieniędzy w konflikt na Ukrainie, czyli jest możliwość, chociaż oczywiście niepewność, bo prezydent Trump jest osobą nieobliczalną, jak słusznie twierdzi Aleksander Kwaśniewski, że Ukraina zostanie zostawiona na pożarcie Putinowi. Na to również wskazuje fakt, że w Kongresie to republikanie blokowali kolejne pakiety pomocy finansowej i wojskowej dla Ukrainy, a teraz republikanie po tych wyborach będą mieli większość zarówno w Senacie, jak i w Izbie Reprezentantów, a wiadomo, że jest to partia skłonna do izolacjonizmu. I bardzo często sam Trump twierdził, że Europa powinna więcej wydawać na obronność i zająć się swoim własnym bezpieczeństwem. Tymczasem przemysł obronny i zbrojeniowy Europy nie jest w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości choćby amunicji. Już dzisiaj Ukraińcy racjonują amunicję, dlatego przegrywają na froncie donbaskim. Przegrywają wszędzie, bo są słabsi i nie mają już takiego poparcia jak na początku konfliktu. Ta stróżka pomocy militarnej, finansowej jest coraz cieńsza, a morale obrońców ukraińskich coraz słabsze. Oczywiście dziś nasi patrioci z PiS-u świętują, bo nie rozumieją, że ten wybór może skończyć się tragicznie. Druga taka obietnica Trumpa polegała na tym, że on w jeden dzień zakończy konflikt. My pisowcy twierdzą, że to będzie nacisk ekonomiczny. Ja sobie nie wyobrażam, jakie jeszcze sankcje można nałożyć na Rosję, których jeszcze nie nałożono, a które w ogóle nie okazały się skuteczne. Więc wygląda na to, że to zakończenie konfliktu w jeden dzień będzie równie realne jak 100 konkretów Donalda Tuska. Tym się rządzą wybory. Chcę też powiedzieć, że Donald Trump już w poprzedniej swojej kadencji, znaczy w kampanii przed tą kadencją, odwołał się do ludzi pracy, do ludzi z tak zwanego pasa rdzy, tam gdzie upadł przemysł i jest wielkie bezrobocie i bieda.
I przez tą całą swoją kadencję nie wywiązał się z obietnicy ożywienia gospodarczego czy tworzenia nowych miejsc pracy w owym pasie rdzy, gdzie znowu wygrał, bo znowu rozniecił nadzieję. Donald Trump zapowiedział, że deportuje z USA 11 milionów imigrantów. Przy czym to w ogóle nie jest możliwe, bo oni są potrzebni gospodarce i zwyczajnie biznes na to nie pozwoli. To są te obietnice, których on na szczęście nie spełni. On się posunął do tego, że kiedy go zapytano o małżeństwa, z których jeden jest imigrantem, a drugi obywatelem USA, to odpowiedział, że będzie deportował oboje, czyli zapowiedział również deportowanie obywateli amerykańskich, co jest w ogóle niekonstytucyjne. Trump mówi byle co, miota wyzwiska, groźby, niektórzy mówią, to są obietnice, znaczy brzmi jak groźby, ale na szczęście nie dotrzymuje słowa. W ostatnim swoim przemówieniu już po wygranej przemówił ludzkim głosem. Nie klął, nie groził, nie używał ordynarnych słów, jak nie on. Oby to była zapowiedź jakiejś przemiany, bo jeżeli nie, to będzie jak zwykle wojna ekonomiczna z Chinami, tak? No wojna ekonomiczna z Chinami może się bardzo źle skończyć w ogóle dla gospodarki światowej, a dla Ameryki szczególnie. To są różne posunięcia bezrozumne, bo świat powinien dążyć do współpracy, a on będzie raczej zaogniał konflikty. Wreszcie najgorsza wiadomość to wiadomość dla Palestyny, dla Gazy. Kiedy Netanyahu odwiedził niedawno Stany Zjednoczone, Trump powiedział do niego: finish your job, dokończ robotę. A ta krwawa robota polega na mordowaniu dziesiątek tysięcy cywili, dzieci w strefie Gazy. Więc jest to zła wiadomość dla Ukrainy, być może i na pewno zła wiadomość dla Palestyńczyków, dla palestyńskich dzieci, dla palestyńskich szpitali, dla narodu palestyńskiego. Bo wspieranie tego ludobójstwa może powodować, że ono nie będzie miało końca i że te czystki etniczne w Gazie spowodują, że ci ludzie albo wyparują, albo uciekną, a Izrael łyknie znowu kolejną część terytorium rdzennej Palestyny. Nie wiemy jeszcze, jaka będzie prezydentura Donalda Trumpa, ale jaki by on nie był, trzeba z nim rozmawiać. I to, że wcześniej Prominentni politycy Platformy Obywatelskiej zdążyli go 15 razy obrazić. Nie jest dobrym prognostykiem, bo nawet jeżeli kogoś nie szanujemy, to takie opinie, jeżeli się jest politykiem i reprezentuje kraj, należy wyrażać prywatnie, a nie publicznie. Niemniej jednak wierzę, że będzie rozmowa Donalda z Donaldem i że jakieś te relacje transatlantyckie będą lepsze lub gorsze. Oby lepsze.